W mojej pracy agenta nieruchomości najważniejsi są ludzie. Budowanie relacji, inspirowanie siebie i innych, poznawanie potrzeb moich klientów, pomoc w realizacji ich marzeń o wymarzonym domu to jest coś, co daje mi ogromną satysfakcję. Ale to nie wszystko. Z natury jestem zadaniowcem, dlatego każdą nieruchomość traktuję jako osobny projekt. Podchodzę do niego indywidualnie i kreatywnie, szukając najlepszych sposobów, by wyróżnić ofertę na rynku. Działam z pełnym zaangażowaniem, uczciwością i profesjonalizmem, bo wiem, że każda decyzja związana z nieruchomościami to ważny krok w życiu moich klientów. Jeśli szukasz agenta, który naprawdę wsłucha się w Twoje potrzeby i podejdzie do Twojej nieruchomości z pasją i pomysłem, zapraszam do kontaktu. Monika Wiktorska, REMAXBest.